Witajcie na kanale Studio Opatów. Mamy dziś dziewiątego marca, niedziela, piękne popołudnie. Znajdujemy się w Kicharach przed kaplicą Świętego Rocha. Tu właśnie, no, niestety nie będę mógł Wam pokazać jej od środka ani z bliska, bo no, trwają prace remontowe, aczkolwiek niestety tylko z zapłota. Pokażę Wam, jak ona wyglądała mniej więcej i przekażę Wam historię tego miejsca, gdyż jest bardzo ciekawa. Zapraszam na film. Z całego zamku, po, z całego zamku do naszych czasów dotrwały fragmenty murów i jedna z czterech baszt. Baszta ta należy chyba do najmniej znanych atrakcji tego typu. Sam trafiłem tu kiedyś bardzo wielkim przypadkiem. Jednocześnie obiekt ten, pełniący w swoim czasie zarówno funkcje obronne, jak i później sakralne, stanowi niezwykłą pamiątkę. Fajnie właśnie, że ta pamiątka została, że tak powiem, ktoś zaczął ją restaurować. No i zabezpieczy przed dalszą dewastacją. Fajnie, że tu powstał dach, którego wcześniej nie było. Aczkolwiek lećmy dalej. Wyobraźnię pobudzać może również to, że dzieje miejscowości Kichary i samego zamku są bardzo słabo udokumentowane przez źródła historyczne, a ich losy można odtworzyć jedynie wyrywkowo. W średniowieczu wieś, wieś Kuchary miała, jak wskazuje na to nazwa, służebny charakter. Polegał on na zaopatrywaniu książęcego stołu. Pierwszym znanym dziedzicem Kuchar był mieszczanin sandomierski Bartko, posiadający miejscowość w połowie czternastego wieku. Z biegiem czasu nazwa, psi, nazwa wsi przekształciła się w kucha, w kucha, z Kuchary na Kichary. W drugiej połowie szesnastego wieku właścicielem Kichar był Kacper Stanisławski, a potem podskarbin nadworny koronny Jacek Młodziejowski. Ów Młodziejowski sprzedał majątek marszałko, marszałkowi nadwornemu koronnemu Prokopowi Sieniawskiemu z Granowa. Nie wiadomo, z którym z tych właścicieli łączyć powstanie zamku. Budowla poświadczona została dopiero w siedemnastym wieku. Prawdopodobnie powstać musiała znacznie wcześniej. Brak badań archeologicznych nie pozwala odtworzyć dawnego kształtu budowli. Wiadomo jednak, że, z, że zamku strzegł wysoki mur obwodowy z czterema basztami, a, a dwie bramy prowadziły na dziedziniec, gdzie znajdowały się budynki mieszkalne i gospodarcze. Tu mamy widok właśnie na fragmenty tego muru obwodowego.
I od dołu też przy filmiku o legendzie też mogliście zobaczyć idący wzdłuż tego, w poprzek tego wzgórza, co nam pozwala również mniej więcej sobie wyobrazić, jak wyglądały te budynki z czterema tymi basztami, które jeszcze stały. Po śmierci Prokopa Sieniawskiego wdowa po nim, Elżbieta z Gostomskich, przekazała Kichary wraz z zamkiem klasztorowi benedyktyn-, benedyktynek z Sandomierza, a było to w tysiąc sześćset szesnastym roku. W tysiąc sześćset dwudziestym trzecim roku podczas pożaru w Sandomierzu spaleniu ulegają drewniane zabudowania należące do zakonnic, więc siostry przenoszą się do zamku w Kicharach i adaptują jego budynki na klasztor. Dopiero z benedyktynkami wiąże się udokumentowana historia zamku. Stąd pojawiły się sugestie, że mógł on być przez nie wzniesiony. Jednak wydaje, wydaje się to wątpliwe, że, dość, że w dość spokojnych czasach dla tych okolic zakonnice wzniosły w tym miejscu warowny klasztor. Przyjąć należy, że benedyktynki zagospodarowały na potrzeby zgromadzenia dawny zamek Sieniawskich, który mógł powstać jeszcze wcześniej. W jednej z baszt urządzono kaplicę świętego Rocha i świętego Jacka. Ozdobiona była polichromią i obrazami, wśród, między, wśród nich między innymi wizerunki świętych Rocha, Bernarda i scholastyki. Podobnie mogły być urządzone pozostałe, niezachowane do dzisiaj baszty. Benedyktynki z Sandomierza posiadały dobra w Kicharach przez dwa stulecia, aż do roku tysiąc osiemset dziewiętnastego, w którym to nastąpiła kasata zgromadzenia. Podobno ostatnie z nich dopiero w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku opuściły ruiny warowni. Do tego momentu budowla, od tego momentu budowla zaczyna popadać w ruinę. Pod koniec dziewiętnastego wieku z czterech baszt zostały tylko dwie, a na początku dwudziestego jedna, w której mieściła się kaplica świętego Rocha i świętego Jacka. W różnych okresach czasu do dewastacji budowli przyczynili się, jak to często bywa, okoliczni mieszkańcy, pozyskując z nich budulec. Po drugiej wojnie światowej z zamku zostały tylko fragmenty murów i podniszczona baszta, kaplica, w której zachowało się część wyposażenia i obrazów. W dniu patronów świętego Rocha i świętego Jacka, to jest siedemnastego sierpnia, odbywały się w kaplicy bądź przed nią msze święte i uroczystości, a w maju nabożeństwa majowe. Pomimo że obiekt został uznany za zabytek, to w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku zawaliła się część dachu, a w następnym dziesięcioleciu reszta. Wtedy też skradziony został obraz świętego Rocha, a nabożeństwa ustały.
Niejasne są też okoliczności zniknięcia pozostałych obrazów. Nie wiadomo, czy zostały skradzione, czy zabezpieczone w innym miejscu i zapomniane. Pozbawiona dachów i wyposażenia oraz charakter, charakteru sakralnego budowla zaczęła niszczeć jeszcze szybciej. Ściany i tynki z cennymi polichromiami zaczęły pękać, a budowlę z-, zarosły krzaki. Otóż właśnie na filmiku z poprzednim, który tu byłem, to jest tam widać tą polichromię. No i oczywiście są te krzaki, o których tu mowa. W dwa tysiące jedenastym roku sołtys Nowych Kichar wraz z mieszkańcami i strażakami oczyści-, oczyścili teren z zarośli. Pojawił się też pomysł odnowienia wieży. I tu właśnie chyba widzimy realizację tego pomysłu. Ka-, kaplica ta, ta baszta jest troszeczkę, że tak powiem, ukryta poza głównymi szlakami turystycznymi. Aczkolwiek miejsce jest bardzo ciekawe, warte odwiedzenia oczywiście, jak już będzie gotowe i odnowione i dostępne turystom, o ile mam nadzieję tak będzie. I cóż, no jeżeli mógłbym tu dopowiedzieć swoje, swoje, że tak powiem, zdanie, to warto by, o ile nie były takie badania robione, to warto by właśnie przeprowadzić badania archeologiczne umożliwiające pokazanie, jak wyglądała wcześniej ta budowa pierwotnie i możliwe, że odna-, ona-, odnalazłyby takie badania jakieś artefakty ciekawe. Może ten skarb legendarny. Jak zwykle do opracowania tego filmiku posłużyła mi książka Legendy Zamków Świętokrzyskich autora Bartłomieja Grzegorza Sali. Pozdrawiam Was i cóż, no póki co nie mogę Was ani zaprosić tu, ani polecić Wam tego miejsca, przynajmniej do zakończenia prac remontowych i udostępnienia go turystom. Aczkolwiek miejsce bardzo ciekawe i zarówno legenda, chociaż skromna, jak i historia tego miejsca jest bardzo interesująca. Pozdrawiam Was, czołem.